Wyobraź sobie miłość tak silną, że potrafi pokonać czas i śmierć. Edyta Górniak, diwa polskiej sceny muzycznej, skrywała przez lata sekret, który wzrusza i zaskakuje. Edyta Górniak od zawsze budziła duże zainteresowanie, zarówno jako wybitna artystka, jak i kobieta o wyjątkowej urodzie, głosie oraz magnetycznej charyzmie. Gdziekolwiek się pojawiała, przyciągała spojrzenia, a wokół niej gromadziło się grono mężczyzn, którzy pragnęli choćby przez chwilę znaleźć się w jej bliskości. Nigdy nie mogła narzekać na brak adoratorów, bo niemal w każdym etapie swojego życia otaczał ją wianuszek zalotników, mniej lub bardziej znanych, ale zawsze oczarowanych jej osobą. Jednak mimo tej nieustannej obecności męskich spojrzeń i komplementów, jej serce dawno temu przestało szukać na oślep. Należało bowiem do kogoś zupełnie wyjątkowego, do postaci niemal legendarnej, która na zawsze zmieniła jej dziecięce wyobrażenia o miłości i odcisnęła w jej emocjonalnej pamięci ślad tak głęboki, że trwa on po dziś dzień. Był nim Bruce Lee, ikona kina akcji, filozof sztuk walki, mężczyzna o ciele rzeźbionym jak z marmuru i oczach, które przenikały na wskroś. Dla wielu ludzi był symbolem siły, dyscypliny i odwagi. Dla Edyty jednak był kimś znacznie więcej. Nie był tylko ekranowym wojownikiem, był jej pierwszą miłością. Uczuciem czystym, niewinnym, a jednocześnie tak intensywnym, że nawet po latach potrafiła mówić o nim z drżącym głosem i roziskrzonym spojrzeniem. To właśnie on pojawiał się w jej dziewczęcych snach, w wyobrażeniach o idealnym partnerze, który nie tylko będzie przy niej obecny, ale też zrozumie jej potrzebę wolności, twórczości i duchowości. Edyta Górniak, choć znana jest dziś przede wszystkim jako jedna z najbardziej utalentowanych i rozpoznawalnych polskich wokalistek, ma również za sobą długą listę relacji, które śledziła z zapartym tchem cała Polska. Przez lata wiązała się z wieloma osobistościami życia publicznego, artystami, dziennikarzami, kompozytorami. Wśród jej partnerów znaleźli się m.in. Robert Janowski, Dariusz Kordek, Piotr Kraśko czy Adam Sztaba. Każda z tych relacji była inna, każda zakończyła się z innych powodów, ale żadna nie przetrwała próby czasu. Jednym z najgłośniejszych i najbardziej medialnych związków był jej romans z Dariuszem Krupą. Miłość burzliwa, namiętna, pełna wzlotów i upadków, zakończona ostatecznie rozwodem w 2010 roku. Po tej bolesnej lekcji Edyta przyznała, że życie w pojedynkę przynosi jej coś, czego wcześniej nie znała: spokój, niezależność i radość, która nie jest uzależniona od obecności drugiej osoby. Ten stan daje jej poczucie bezpieczeństwa, którego nie jest gotowa poświęcić dla nikogo, kto nie potrafiłby w pełni zrozumieć jej świata.
Podkreślała, że aby mężczyzna mógł wkroczyć do jej życia i zostać tam na dłużej, musiałby wykazywać się wyjątkową dojrzałością, otwartością na duchowe i artystyczne aspekty codzienności, a także dzielić z nią zamiłowanie do podróży, które są dla niej nie tylko sposobem na poznawanie świata, ale również drogą do poznawania siebie. Takich osób nie spotyka się często, a już na pewno nie przypadkiem. I być może właśnie dlatego, kiedy myśli o prawdziwej miłości, jej serce wciąż wraca do tej pierwszej, do Bruce'a Lee, którego portret wciąż nosi w sobie z czułością i nostalgią. W jednym z nagrań opublikowanych w mediach społecznościowych, Edyta niespodziewanie otworzyła się przed swoimi fanami. Z typową dla siebie tajemniczością i szczyptą humoru powiedziała coś, co zaskoczyło niemal wszystkich. Zapytała, czy ktokolwiek byłby w stanie odgadnąć, co łączy ją z Chinami. Stwierdziła, że ludzie sądzą, iż wiedzą o niej już wszystko, ale nikt nie ma pojęcia, kto był jej pierwszą, prawdziwą miłością. Powiedziała wtedy wprost, że miała wyjść za mąż za Bruce'a Lee. Miała zostać jego żoną, a on miał na nią poczekać. Choć oczywiste jest, że to wyznanie nie odnosi się do wydarzeń rzeczywistych w klasycznym sensie, a raczej do emocjonalnego śladu, jaki pozostawiła w niej ta młodzieńcza fascynacja, to jednocześnie pokazuje, jak głęboko i trwale pewne uczucia potrafią zakorzenić się w ludzkim sercu. Bruce Lee nie był tylko gwiazdą kina, która przypadła jej do gustu. Stał się symbolem jej wyobrażeń o mężczyźnie idealnym, silnym, a jednocześnie wrażliwym, stanowczym, ale też szanującym wolność kobiety, duchowym, otwartym na inne kultury i sposoby życia. Takiego człowieka Edyta przez lata szukała w realnym świecie. I jak sama przyznała, jeszcze go nie odnalazła. To dziecięce marzenie o spotkaniu z Bruce'em Lee, o miłości tak idealnej, że mogłaby zmienić bieg życia, pozostaje w niej jak niegasnące światło, które rozjaśnia jej wspomnienia. Można odnieść wrażenie, że choć życie zabrało ją w zupełnie inne strony, a kolejne relacje nie przynosiły spełnienia, które nosiła w sercu od młodości, to właśnie ta nierealna, niemal bajkowa miłość pozwalała jej wierzyć, że gdzieś tam, być może na innym kontynencie lub w innym czasie, czeka ktoś, kto ją rozumie bez słów. Edyta Górniak, jedna z najbardziej rozpoznawalnych i cenionych polskich wokalistek, od zawsze miała w sobie coś z duszy romantyczki, osoby, która potrafi dostrzegać piękno w tym, co ulotne, a emocje przeżywa z intensywnością, jakiej nie sposób porównać do niczego innego. Gdy mówiła o miłości, czyniła to z delikatnością i zarazem siłą, która zdradzała, że jej serce zna zarówno wzloty, jak i bolesne upadki. Jedno z jej najbardziej poruszających wyznań dotyczyło uczucia, które towarzyszyło jej niemal od dziecka. Choć było to uczucie niespełnione i niemożliwe do urzeczywistnienia, to właśnie ono zapisało się w jej duszy na zawsze i ukształtowało sposób, w jaki postrzega świat.
Z rozczuleniem opowiadała, że to dzięki tej pierwszej, młodzieńczej, wręcz bajkowej miłości narodziło się w niej głębokie i trwałe uczucie do Azji, kontynentu, który od tamtej pory stał się dla niej nie tylko fascynującym miejscem na mapie, lecz także symbolem duchowości, harmonii i niewytłumaczalnego przyciągania. Miłość ta, choć nigdy nie miała szansy zaistnieć w realnym świecie, była w oczach Edyty jak żywioł, porywająca, pełna podziwu i całkowicie czysta. Jej wybrankiem, który skradł jej serce w czasach, gdy dopiero poznawała życie, był nie kto inny jak legendarny Bruce Lee. Ten ikoniczny aktor i mistrz sztuk walki był dla niej uosobieniem wszystkiego, co fascynujące, silne i nieuchwytne. Mówiła, że wszystkie żywioły się go bały, miał w sobie ogień determinacji, wodę spokoju, powietrze lekkości i ziemię twardo stąpającą po gruncie filozofii. To był człowiek, który przekraczał granice ciała i umysłu, łączył w sobie przeciwieństwa i przyciągał ludzi siłą swojej osobowości. Choć ich drogi nigdy się nie skrzyżowały, Edyta czuła z nim szczególne połączenie. Oboje urodzili się w listopadzie, co nadawało tej historii dodatkowego znaczenia, jakby ich dusze miały wspólny rytm, jakby podlegały tej samej energii wszechświata. Tragizm tej opowieści leżał w brutalnym uświadomieniu sobie, że Bruce Lee odszedł z tego świata na długo przed tym, nim Edyta mogła choćby wypowiedzieć jego imię. Zmarł zaledwie kilka miesięcy po jej narodzinach, zostawiając po sobie nie tylko bogaty dorobek filmowy i filozoficzny, ale także pustkę, którą Edyta odczuwała w swoim wewnętrznym świecie, mimo że znała go jedynie z ekranu. Patrząc na niego w filmach, odnajdywała w jego spojrzeniu coś więcej niż aktorską grę, widziała tam prawdę, odwagę, czułość i niezłomność. To nie była tylko fascynacja osobą znaną z kina, to była tęsknota za kimś, kto mógłby być jej partnerem na każdym poziomie, emocjonalnym, duchowym i intelektualnym. Gdy o nim mówiła, jej głos stawał się cichszy, bardziej miękki, a spojrzenie uciekało w dal, jakby widziała go nie tam, gdzie kiedyś był, ale tam, gdzie wciąż żył, w jej sercu. W zupełnie innej tonacji, ale z równie mocnym ładunkiem emocjonalnym, Edyta wspomniała też pewną wigilię, która na długo zapisała się w jej pamięci jako jeden z najbardziej dotkliwych momentów samotności, jakie przyszło jej przeżyć. Opowiedziała o tym z dystansem, który nabywa się dopiero po wielu latach, lecz pod warstwą uśmiechu i żartu łatwo było wyczuć cień tamtego wieczoru. Był to czas, który z założenia powinien być ciepły, pełen bliskości, wspólnego świętowania, dźwięków kolęd i zapachu domowego jedzenia. Dla niej jednak tamta wigilia zamieniła się w wieczór cichej rozpaczy. Była wtedy w związku, który wydawał się stabilny, choć, jak się później okazało, miał fundamenty z piasku. Jej partner zapewniał ją, że spędzą święta razem, ale najpierw miał odwiedzić rodzinę i udać się na mszę do kościoła.
Prosił, by zaczekała, by nie martwiła się, że jeszcze tego wieczoru wróci i będą razem. Czekała, choć z każdą minutą to czekanie stawało się coraz bardziej napięte. W końcu zaczęła dzwonić, ale telefon milczał. Wiadomości pozostawały bez odpowiedzi. Z minuty na minutę serce coraz mocniej zaciskało się w bolesnym niepokoju. Gdy zrozumiała, że nie wróci, że została oszukana, zalała ją fala rozczarowania i goryczy. Miała przygotowaną cichą kolację, oczekiwała czułości i wspólnych chwil, a zamiast tego została tylko ona, pusty pokój i cisza, która brzmiała jak wyrzut. Z głodu i stresu, który ścisnął jej żołądek, nie potrafiła zmusić się do zjedzenia czegokolwiek poza prostym kisielem, który zrobiła sobie w kubku. To nie był nawet pełnoprawny posiłek, raczej symboliczna próba zatrzymania łez i przetrwania do rana. Mieszkała wówczas w skromnym mieszkaniu na warszawskim Ursynowie. Każdy podmuch wiatru niósł do jej okien zapachy pieczonych ciast, bigosu i barszczu z uszkami, aromaty niosące echa rodzinnego ciepła, którego tamtej nocy nie było jej dane zaznać. Czuła się nie tylko opuszczona, ale też wystawiona na próbę, która zdawała się trwać wieczność. Dziś, po latach, potrafi opowiadać o tym z uśmiechem i dystansem, jakby opowiadała scenę z filmu, którego zakończenie zna już na pamięć. Ale wtedy, tamtej grudniowej nocy, w cichym mieszkaniu wypełnionym zapachem kisielu i obcym ciepłem z sąsiednich kuchni, była tylko samotna dziewczyna, której serce zostało złamane przez kogoś, kto nie miał odwagi nawet tego wyjaśnić. Ten wieczór nie był tylko jedną z wielu wigilii, był symbolem emocjonalnej pustki i brutalnej konfrontacji z prawdą o relacji, która nie przetrwała próby lojalności.